Widzowie, przepraszam, że długi czas mnie nie było, ale to bardzo długi, ale coś robiłem. I tutaj macie obraz bizona, dwóch, nie na moim polu, ale nagrywam. Mi się trzęsą ręce. I bardzo was przepraszam, że mnie nie było tak długo na kanale. Ale coś tworzyłem. I z kolegą współpraca była. Już zapomniałem, jak się nazywa kanał, ale chętnie subskrybujcie. Tomek, podłoga, b, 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 nie pamiętam. Coś takiego. Ale ładne bizonki. Ja tu w cieniu stoję. Kurna, mi się tak ręce trzęsą. Trochę będę nagrywał z Robloxa, trochę z prawdziwego życia i postaram się dobrze wyjść na moim kanale, żebyście dobrze mnie pamiętali, jak odejdę. Nie ze świata, tylko z YouTube'a. Ja tak widzę. Bizonix i oporowo. Tam drugi, tu jeden. Ja tu muszę się przesunąć. Ja tu zmykam, żeby mnie nie poprzejeżdżali. I no. Będą sypać. Żeby nikomu twarzy nie nagrać. Tam drugi, tutaj pierwszy. Może i mi nie słychać. Tam się zakurzą te chłopy. Stoję, nagrywam telefonem. Rower se leży. Do kolegi napisałem, że sypią. I nagrywam. Bo co robić?